Co boli idoli, czyli Janda cała we łzach. Stolica śpi. Śpi Sejm, ratusz, śpią ekipy remontowe, którym za dnia udało się rozkopać całe miasto. Śpią nawet emeryci, którzy nie wiedzą, że właśnie ukochana władza obniżyła im emerytury. Za to wśród nocnej ciszy rozlega się skowyt po niektórych artystów. Szczególnie wybija się szloch pani Jandy. Dlaczego frekwencja nie wali do mojego teatru? Przecież powinna. Badań na ten temat nie prowadziłem. Osobiście jednak nie widzę najmniejszego powodu, żeby chodzić na Jandę. To już nie ta sama przebojowa Agnieszka z Człowieka z marmuru, ani cwana Modrzejewska, pozbawiona wszakże zniewalającej urody tamtej artystki. Nie jest to również znakomita młoda aktorka, którą podziwiałem w Teatrze Ateneum w edukacji Rity. I nie chodzi tu o kwestię wieku. Do Ćwiklińskiej jeszcze jej daleko. W moim przypadku powód jest bardziej prozaiczny. Całkiem niedawno pani Krystyna oświadczyła publicznie, że, przepraszam za słowo, żyga na takich jak ja. No, jej wola. Jednak żałuję garnituru i jeśli przyszłoby mi usiąść w pierwszym rzędzie, wolałbym uniknąć artystycznej ekspresji. Co do innych, którzy nie przychodzą, no może nie podoba im się, że gwiazda rozmieniła się na 8 gwiazdek. Najbardziej chyba żałosne jest obserwowanie, jak pieszczochy każdego reżimu, wbrew pozorom zapisu pani Janda też brała dotacje, użalają się nad swoim losem. Nie pierwsza to artystka, nie ostatnia. Różne estradowe wyciruchy twierdzą, że nie mają za co żyć. Ciekawe, co zrobili ze Szmalem. Kiedyś potrafili brać za jeden koncert, nie mówię już za trasę koncertową, tyle, ile samotna matka nie zarabia przez cały rok. Jeśli wszystko przepuścili, ich wina. Po prostu wstyd lamentować, było oszczędzać. Fortuna u artystów bywa zmienna, a mecenasi odchodzą. A to, że ktoś przestaje kiedyś być pokupny, no widocznie proponuje nie to, czego chcą ludzie. Każda handlarka na bazarze wie, że jeśli ją omijają szerokim łukiem, to znaczy, że albo ma towar wadliwy, albo stoisko wraz z obsługą śmierci. Za moich czasów były w Warszawie dwa typy teatrów. Ambitne w rodzaju Ateneum współczesnego, dramatycznego czy polskiego i te dla pospólstwa w rodzaju Syreny czy Kwadratu. Dla wyjątkowych koneserów i snobów pozostawał teatr studio, no i scenki studenckie. W pozostałych grano klasykę, głównie dla szkół i wielki repertuar światowy, zaś nasi aktorzy Świderski, Łomnicki, Holoubek czy Mrozowska dorównywali, a często bili na głowę swoich światowych kolegów. Do dziś chodzą mi po plecach ciarki, gdy wspominam Tadeusza Łomnickiego, grającego Hitlera w karierze Artura Ui. No, był mniej więcej dwa razy lepszy niż oryginalny Hitler. Albo Jana Świderskiego w sztukach Dürrenmatta, czy też Ludwiżankę, uroczą babcię w tangu Mrożka. Podstawą ich kreacji była prawda. Romulus Wielki, tak, Świderskiego oczywiście, tak skutecznie i sugestywnie kroczył ku śmierci, że z najwyższym wysiłkiem powstrzymywałem się, żeby nie biec dzwonić po pogotowie. A kiedy w moim kabarecie Marian Opania parodiował psa, robił to tak sugestywnie, że aż chciałem rzucić mu kostkę. On nie udawał czworonoga. On mentalnie nim był. Gdzie się to wszystko podziało? Dzisiaj są już wyłącznie teatry eksperymentalne, epatujące prowokacją, no, w modzie zwłaszcza jest ta polityczna, obsceniami, dewiacjami. Ostatnio moja żona wróciła z opery Carmen Bizeta. Przeżyła prawdziwy szok. Carmen niby cyganka, a w mini wykonywała lesbijski coming out, zaś co do orientacji toreadora, aż dziwne, że atakował byki, nie krowy. Po co to wszystko? Na co? Dla frekwencji? Wątpię. Miłośników opery cechuje zazwyczaj artystyczny i życiowy konserwatyzm i właśnie dzięki temu potrafią kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt razy chodzić na ten sam spektakl. Więc może dla państwowego mecenasa. No, nie wiem. Odczytywanie na nowo dawnych arcydzieł jest niezbywalnym prawem artysty. Wajdowski Hamlet, wystawiany w początkach stanu wojennego, miał prawo być aluzją do kraju spętanego puczem Jaruzelskiego. Szekspir, krytyk władzy, nie miałby nic przeciwko przedstawianiu wewnętrznych okupantów jako zomowców. A slogan „Źle się dzieje w państwie duńskim” jest aktualny niestety do dziś. Nie przeszkadzała też mi Goplana na motorze w hanuszkiewiczowskiej Balladynie. Zjawa z innego świata Mogła przybierać egzotyczne kształty. Jednak żądza władzy przenikająca balladynę w kreacji Chodakowskiej nie szła wbrew intencjom Słowackiego. Słowiańska seryjna morderczyni nie była w tym spektaklu mężczyzną, obojniakiem czy kosmitką. Jej dramat był tragedią uniwersalną. I dlatego pamiętam go do dziś, a o dewiacjach współczesnych spektakli, jeśli bym się przypadkiem na nich zapałętał, zapominam szybciej niż zdążę wrócić do domu. Jako artysta mam zasadę nigdy nie użalać się nad własnym losem, nawet jeśli chwilowo jestem artystą wyklętym, niezatrudnianym przez wiodące media. To mam nadzieję minie, a jeśli nie minie, znaczy nikomu do niczego nie jestem potrzebny i też trzeba z tym żyć. Ale mam, kochani, was, do których zwracam się przeciętnie co 2 dni i powiem szczerze, że takiej satysfakcji nie miałem od dawna. Móc bezpośrednio kontaktować się z ludźmi myślącymi. Tym bardziej, że kiedy jest was tych kilka, czasem kilkanaście tysięcy, przychodzi mi do głowy, że naprawdę nie jest tak źle. No cóż, nasz teatr przypomina, nasz świat przypomina teatr i dlatego wiersz pozwoliłem sobie poświęcić komedii dell'arte, która rozgrywa się od wieków przed naszymi oczami. Z perspektywy smutnego Pierrota. Nasza polska scena, opisując żartem, nieco przypomina komedię dell'arte. Jest żołnierz samochwał, co w myślach cesarzem, Pantalon, jurysta, który chętniej karze, durna Kolombina, co chce uczyć dzieci i Skapen, welkierwa, co na rozkaz leci. A sfera medialna, nie szukając wiele, same arlekiny i poliszynele. Niby wszyscy wiedzą, jak kto kiedy zagra. Ale biedni ludzie wciąż się dają nabrać na chamstwo, prostactwo i kłamstwa wytarte, nie widząc, że to już tragedia dell'arte.
Kochani, kochani, witam w Hejt Parku. Na temat naszych schizoidalnych czasów napłynęło może trochę mniej waszych głosów, ale znalazły się wśród nich nader trafne i smakowite opinie. Wiarygodny, bezproblemowy, bezpieczny świat, ja go nie odnajduję w rzeczywistości, pisze Hanna. Wygodny jest dla nielicznych, a ci nie dają nam ani poczucia bezpieczeństwa, ani pewności co do poradzenia sobie z problemami, które zresztą sami kreują. Może się okazać wkrótce, że jedynym bezpiecznym i bezproblemowym miejscem będą już nie te przysłowiowe, ale rzeczywiste dworki. No cóż, Bareja wiecznie żywy, ale i Bułhakow się sprawdza. Zdaniem Wacława kluczem do zrozumienia dzisiejszej kryminalnej rzeczywistości jest relatywizacja pojęć dobra i zła oraz przesunięcie granic pomiędzy dobrem i złem, w kierunku zła. Mam skojarzenie, pisze, jakbyśmy już wpadli po uszy w tę pętlę czasu bez powrotu, jak ongiś bohater sanatorium pod klepsydrą. Opisany przez pana, znaczy mnie, przybytek pełen myrchających nieustannie na boku socjopatów, stanowi solidny materiał na niejeden doktorat, a może i habilitację z psychiatrii. Główną cechą wyróżniającą tych osobników jest bowiem wysoka zdolność do manipulacji. I tu Wacław podaje kryteria, wedle których osoby kwalifikują się do leczenia. Nieprzestrzeganie norm społecznych i prawnych, drażliwość, lekceważenie zasad bezpieczeństwa, także własnego, posługiwanie się kłamstwem, impulsywność, w tym trudność do planowanych działań, brak odpowiedzialności, zanik poczucia winy z powodu krzywdzenia innych. No i czyj to jest portret, koteczku? Dorota przypomina w tym kontekście scenkę z ukraińskiego serialu Sługa Narodu, gdy prezydent grany przez wtedy jeszcze tylko artystę Zełenskiego stoi przed posłami w parlamencie, którzy wrzeszcząc obrzucają się oskarżeniami i wyzwiskami. Widać, jak narasta w nim gniew, w końcu bierze dwa kałasznikowy i rozwala wszystkich od prawa do lewa. No cóż, była to jakaś metoda, chociaż po czasie okazało się, że więksi wrogowie znajdują się gdzie indziej, a to był tylko sen. Definicja naszej epoki według Danuty. Prawda staje się fałszem, dobro staje się złem, człowiek zwierzęciem, a pieniądz Bogiem.
Niestety. Irena z kolei zauważa. Kiedyś uczono nas, że człowiek powstał z małpy. No ale jakoś nie widać, że gdziekolwiek jakaś małpa zmieniła się w człowieka. Za to, że ludzie zmieniają się w małpy, a to widoczne jest na każdym kroku. Cenne spostrzeżenie Grzegorza. Globalizacja i postęp techniczny są winne upadkowi kultury lokalnej. W izolowanym PRL-u, gdzie było mnóstwo zdolnych i wykształconych ludzi, powstawała własna kultura, często świetna i w dodatku unikalna. Obecnie jedno centrum popkultury w USA ma możliwość i środki większe niż wszystkie małe lokalne rynki razem wzięte, a dostęp do niego jest łatwy i tani. No i mamy efekt wiadomy. Elżbieta próbuje rozliczać PiS. Owszem, słuchało nas, ale nie angażowało do współpracy. Jedni się bali, inni nienawidzili, większość czekała. Machnięto na nich ręką, czyli zignorowano społeczeństwo. A na dzisiejsze kłopoty należało się przygotować przez te 8 ubiegłych lat. Potrzebne były działania systemowe i logistyczne. Nadal tego nie ma, no i my jak owce, jak owce. NO 138 ma problem. Jak być normalnym, kiedy świat zwariował? Czy gdy prawie wszyscy mówią ci, że etyka, zasady moralne i samodzielne myślenie to oznaki szaleństwa, oznacza, że zwariowałeś? Ty czy jednak inni? A na zakończenie Alicja konstatuje. Obawiam się, że niedługo przyjdzie nam emigrować do Afryki, bo stary kontynent wariuje. Spokojnie, spokojnie. Jest jeszcze Australia i Nowa Zelandia. Do zobaczenia.